All I would do is adore you all of the time. I'd like to. I'd like to. I'd like to love you every day. I'd like to love you, love you. I'd like to love you, love you. If I may, if I may. I'd like to love you.
W tym odcinku znowu Mewtwo mamy, Baszta Jacek. Jaki kod można? Charmander, Butterfly, Rattata. Wszystko ładnie działa. Focus Blasta ma. 12 osób nas dzisiaj będzie, także spokojnie. 39, 34, 35, 38, 35, ja 40, jeszcze jedna 40. Jeszcze jedna 40, 32, 37, 36, 6, 39. Także spokojnie sobie to zbijemy. Cała grupa stoi tam. Do akcji się wkracza Scizor, Gengar, Pinsir, Tyranitar, Gyarados i na koniec Mewtwo, bo ma Focus Blasta, także zobaczymy, jak ta grupa się podtrzyma. Jeszcze mam parę sekund. Za nami widzimy kościół Świętej Katarzyny, który niedawno, jakiś czas temu spłonął, ale go ładnie odbudowali, jeżeli chodzi o dach i dzwonnicę. Takie historyczne ciekawostki. Jeszcze parę sekund, to zaczniemy sobie ładnie bić. My jesteśmy pod basztą Jacek w Gdańsku, Stare Miasto, początek zresztą Starego Miasta. Udało mi się na szczęście znaleźć spoko miejsce, żeby nikt mi nie biegał, więc będzie ok. Nie, ja zrobię tak z powrotem. Mam nadzieję, że będzie dobrze. I zaczynamy. Raz, dwa, trzy. Ja co chwilę się patrzę na aparat, żeby nikt mi nie podpieprzył. I zaczynamy naszą przygodę z Mewtwo numer chyba 17 albo 18, już nawet nie wiem. Dobra, lecimy z koksem. Ciekawe, czy będzie coś dobrego dzisiaj, czy typowy transfer, 12 osób, także lightowo. Nie powiem żadnego rejoina. Boże, ludzie biją lugiami, matko boska, co ja widzę.
No tak, no bo ma Focus Blasta, to nie mają, to te tyrki są wyautowane i wtedy ludzie biorą takie rzeczy jak Lugia. Super. Dobra, Scizor pada, wchodzi teraz do akcji Gengar. Tak zwana szklana armata, w chuj damage'a. Bardzo krótko stoi. Ale dwa charge zdążyliśmy nim zrobić, bo mi się nie chce bawić w uniki. Teraz mamy Pinsira, kolejny super effective. Także przy dobrych wiatrach dojdę do czwartego poksa. Teraz wchodzi Tyranitar, bo był taka grupa mix, on dostanie szybko w dupę. Ale sam też zada przez tą chwilę dużo damage'a. Bo już trzeci bite w jego wykonaniu wchodzi. Dostał z Focus Blasta, więc schodzi na hita. Także sprawę zakończy Gyarados, nie dojdzie do Mewtwo z Shadow Ballem. Mewtwo schodzi. I jakie IV dzisiaj? Jakie CP? 2, 2, 4, 1. To chyba jakaś 91 przy dobrych wiatrach. Dobra. Ktoś ma coś ładnego? Jakieś 2, 2, 5, 0 w górę? To ja też takiego mam. Nie, to może być 91 z 15 ataku. Tak. 2, 2, 17. Ile? 5, 0? To takie dobre 9-3 albo słabe 9... Nie, 9-6 nie dojdzie. Dobre 9-3 to będzie, ale czy 15 ataku to nie daje gwarancji. Jest, excellent. Pierwszy excellent na nowym telefonie, także trochę inny ekran. Wyskoczył. Czekamy znowu na atak. Nie dorzuciłem excellenta, bo nowy telefon, inny ekran. Jedna osoba już zapała, szybka akcja i do domu. Dobra. Kolejna kulka, znaczy kolejna malina i kolejna kulka. Jest excellent drugi. Przy okazji sobie robię quest. Chyba na łapanie Gastly, ale tego już nie będę nagrywał. Wyskoczył. Nie chcę się złapać. 9 kulek do końca. Kurde, znowu excellentem nie dorzuciłem. Ale też nie.
Czekamy na atak i trzeba trochę mocniej rzucić, bo mam teraz, tak jak mówiłem, ten nowy telefon i ten ekran jest trochę większy, trochę inaczej trzeba ręką zakręcić. Trochę jakby wyżej to trzeba rzucić. I co teraz się stanie? Też nie, no cholera. 7 kulek do końca. Znowu bez ekscelenta, znowu za lekkie pociągnięcie. Ale siedzi bez niczego, super. <sighs> Co to jest? Upper Ice. Wonder, Attack i Exit. 15 ataku ma, jest Wonderem. Także go sobie sprawdzimy teraz na calcy IV. Także ja muszę sobie aplikację włączyć. Switch to game. Niestety się nie udało. Jeszcze dokładny Upper Ice, wam powiem, co to jest. Także 86,7 z 15 ataku, szału nie ma. Niestety kolejny transfer. To by było na tyle. Pamiętajcie o łapkach w górę, subskrypcjach, o tym, aby pisać się jakieś różne ciekawe, fajne komentarze. Ja na nie odpisuję bardzo często i przyjemnie. Także do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!